Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Rywalizacja o zwycięstwo w play-off pierwszej ligi wbrew końcowemu rezultatowi wcale nie toczyła się do jednego kosza, z wyjątkiem pierwszego meczu przegranego w Kutnie przez WKK aż 56-89. W kolejnej odsłonie finałowej podopieczni Pawła Turkiewicza pokazali umiejętności i udowodnili wszystkim niedowiarkom, że zasługują na grę w finale. Na samym finiszu meczu zabrakło im nieco szczęścia i jednego celnego rzutu przegrali drugie wyjazdowe starcie z Polfarmexem 79-81. Cała zabawa przeniosła się do Wrocławia. Kibice zespołu WKK mieli nadzieję, że ich pupile wygrają sobotnie spotkanie i doprowadzą do niedzielnej konfrontacji. Znów jednak zabrakło jednej dobrej akcji w ofensywie lub defensywie. Drużyna beniaminka przegrała w najmniejszych z możliwych rozmiarów 69-70. Mecz mógł się podobać. Pierwszą kwartę wygrali przyjezdni 20-17, w drugiej triumfowali gospodarze 22-10. Spora przewaga wywalczona w pierwszych 20 minutach dawała nadzieję na końcowy sukces. Niestety WKK przespał trzecią odsłonę meczu. Brakowało przede wszystkim skuteczności. W tym elemencie zdecydowanie lepsi byli gracze wrocławskiego trenera Jarosława Krysiewicza. Wygrali trzecie 10 minut aż 25-9. Ostatnia odsłona meczu i jak się później okazało całego finału to pogoń gospodarzy. Za sprawą Bartosza Diduszko wrocławianie doprowadzali do remisu, ba, nawet objęli prowadzenie. Jeden skutecznie wykonany rzut wolny przez Mateusza Bartosza, mającego ekstraklasowe doświadczenie, na samym finiszu dał wygraną Polfarmexowi. 26 punktów dla WKK zdobył w sobotę najlepszy tego dnia na parkiecie Bartosz Diduszko. Wrocławianie przegrywają finał do zera, ale śmiało mogą czuć się zwycięzcami. Nikt przed sezonem czy po rundzie zasadniczej nie brał pod uwagę, że team Turkiewicza może być czarnym koniem rozgrywek, a był i zasłużył na słowa uznania. To był wielki sezon wrocławskiego klubu koszykówki.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.